Siema, z tej strony Dominik Majewski. Dzisiaj mam mega pecha, dlatego że przed chwilą, tam, nie wiem, godzinę temu, dwie, nagrałem, jak przeskakuję, robię challenge Oli, przeskakuję przez jeden patyk, przez dwa, przez trzy, a potem przez cztery się udało, a przez przypadek tam zabrakło mi pamięci i usunąłem przez przypadek właśnie ten film. I teraz nie będziecie mogli go zobaczyć na YouTubie, więc za chwilę nagram odcinek znowu właśnie, kiedy będziemy próbowali przeskoczyć też właśnie patyki, tylko teraz będzie trudno znaleźć nowe. Więc cóż, tylko właśnie taka krótka informacja. Przypominam o zasubskrybowaniu mojego kanału, zostawienia łapki w górę, jak będzie 10 łapek w górę, wtedy będziemy mogli sobie zrobić challenge Oli, na przykład przeskoczyć dwie belki, może nawet uda się trzy. Będziemy mogli spróbować przeskoczyć pięć patyków. Nie, mówię, jak dacie 10 łapek w górę pod tym filmem, pod tym wcześniejszym, to będziemy mogli zrobić właśnie taki challenge Oli na nowo. Żegnam się z wami. Pa.